Budowa dróg to jedno z najważniejszych zadań samorządu. I na terenie miasta i gminy Gąbin przykładamy bardzo duże znaczenie do te, realizacji tego zadania. Już na początku kadencji wspólnie z Mazowieckim Zarządem Dróg oddawaliśmy zachodnią obwodnicę miasta. A wcześniej wybudowaliśmy łącznik. Łącznik wybudowaliśmy z pozyskanych środków, środków własnych, ale były to źródła zewnętrzne i przy realizacji wszystkich inwestycji staramy się maksymalnie pozyskiwać te środki. Zarówno środki unijne, środki rządowe, jak i środki samorządowe, choćby z Mazowsza. Tych pozyskanych środków na drogi mamy w ostatnim okresie kilkadziesiąt milionów. Staramy się współpracować, bo współpraca to podstawa dobrej realizacji inwestycji. Tu na osiedlu Pisarzy jest tego najlepszy przykład. Środki pochodzą zarówno ze źródeł rządowych, jak i ze źródeł samorządowych. Mamy tutaj odwodnienie, mamy nawierzchnię z kostki brukowej, mamy chodniki. To wszystko było możliwe dzięki połączeniu źródeł zewnętrznych w finansowaniu tej ważnej inwestycji. I tak też było na osiedlu ulicy Pięknej, ulicy Złotej oraz ulicy Bursztynowej. Piękne ulice, przygotowane odwodnienie, tak żeby mieszkańcom żyło się lepiej. Siedem ulic, które oddaliśmy również na terenie e, osiedla Kwiatowego. To też e, jest pełna modernizacja. I tak się dzieje na terenie tutaj Gąbina, ale również na terenie całej gminy. Kilkanaście odcinków ważnych dla mieszkańców. We wszystkich miejscowościach inwestujemy, robiąc nowe zadania kompleksowe od podstaw, ale także remontując. To wszystko jest bardzo ważne, żeby jak najlepiej żyło się naszym mieszkańcom, a przybywa nas coraz więcej i staramy się, aby nasi mieszkańcy warunki życia tu na naszej pięknej gąbińskiej ziemi mieli jak najlepsze.